Cześć, ja jestem Droga do Globala, witam was w kolejnym filmie z serii Mervo.
Do you speak?
No i gramy na mapie Office. Sam nie mogę w to uwierzyć.
Hello.
Próbujemy, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Aj, pierwszy strzał i head. Za bardzo się podekscytowałem, to mi drugi wyleciał.
Oh, paper, shot, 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 shot.
No i wygrają to. No, tu jest. O nie.
What? Shot, shot, shot! How the fuck?
Coś tu spuszowali już nam. Słuchajcie, Office jest bardzo nudną mapą do gry. My tutaj tak naprawdę się kitramy. I czekamy, czy cokolwiek się będzie działo, czy nie.
Long one, long one.
A tu się nic nie dzieje.
AWP.
Don't peek, don't peek, don't peek.
O, zadałem mu coś obrażeń. No i zostałem sam. On już przeszedł, widziałem kawałek. No i pierwsza runda wygrana.
Good job.
Coś tu nam się w końcu udało zrobić. Wymienimy sobie na ciekawszy skin. Chyba go coś trafiłem. Ale nawet nie mam asysty. Myślałem, że będzie lepiej.
Long.
O, nie tak poleciał ten mołotow, jak chciałem. Chciałem, żeby się odbił tam od jednej krawędzi bardziej. One more long. Dobrze.
Last long.
Są dwóch na jednego. Muszą sobie dać radę.
Don't peek.
20 sekund, wystarczy poczekać, nie?
20 seconds.
Z M4 behind you. Orange. Patrzcie, jakie to CS:GO jest popsute. Przecież teraz powinienem zasłaniać sobą ten obraz.
Okay.
Nieładnie. CS:GO, napraw się. Psuta gierka. Source 2 musi przyjść, żeby to naprawić. Dobra, widzę, że tam chyba gra się toczy w międzyczasie. Może coś zacznę strzelać. <laughs> Mamy fraga.
Tutaj. Już jestem tak znudzony, słuchajcie, tym siedzeniem na respie. Ojejku, jaka monotonna mapa. Nic się tutaj nie dzieje, trzeba po prostu siedzieć przy zakładnikach przez półtorej minuty i czekać, aż antyterroryści przyjdą i zginą.
Go, go, go. Go, go. Oh!
Wow. <laughs> Zabił z tego Negewa, nie wierzę w to, no. Uuu. Trafiony. Przez smoła, elegancko. Musiałem idealnie mieć na nim celownik, nie? Że od razu zginął. Już teraz mam mało HP, więc się trochę przykampimy. Nice. Tak się to robi we dwóch, nie? Przeciwnik był zajęty mną. Nie mógł wychylić, bo we dwóch na niego patrzyliśmy. O, tu gdzieś jest. No, I would knife him. Prawie bym zabił z noża ziomeczka, co?
Long.
Long one more. Right side. No i przeżył to. Nice.
Oh, what the fuck?
Uuu.
Short.
Short, short.
Schowamy się tak tu. Przez te wszystkie ściany można strzelać. Zapominam o tym.
Long.
T, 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 T last.
Dobra, mamy dwóch na jednego. Pięknie, słuchajcie. Office'a można przegrać tylko wtedy, jak będziecie grali agresywnie po stronie terrorystów.
Okay, I want to try to play with AWP. Drop AWP, please.
I zaczniecie jakoś puszować, ginąć bez sensu i wtedy anty mają przewagę, mogą wejść. A tak to ja za bardzo nie widzę, jak można tutaj przegrać jakiekolwiek rundy.
No, no, AK.
Więc tak to, słuchajcie, wygląda. Czekamy pierwszą minutę, smokujemy, mołotowujemy wszystkie przejścia.
Too long.
Czekamy, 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 aż oni w końcu będą musieli przyjść i zaatakować. No i właśnie to zrobili. Wow! Ale ładnie wychylił na mnie. To było dziwne.
Oh, what the fuck, I sucks today so fucking much.
No i tak się przegrywa właśnie, widzicie. Straciliśmy przewagę, zaczęliśmy wychylać i poszło. This is silver smoke, dude. It's silver smoke.
Global smoke, global.
It's very shitty.
No i sobie przeczekałem całą rundę praktycznie, nie robiąc nic. Tak to wygląda.
AWP.
Co jakiś czas były komentarze Mervo, zagraj Office. No i ja dlatego jakoś nie gram za dużo Office'a. Ale chamski spot, co? W tych kwiatkach. <laughs> Nie ma szansy, żeby mnie zobaczyli.
Global smoke.
This is Silver Smoke Man.
Global. Global elite smoke. Oh, silver.
No ejku, się chowają gdzieś tam za wupkami.
Flash.
Hide, hide. Purple, show me global smoke.
No, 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 no.
Ktoś tu strzelał w ścianę. Uuu, akurat zacząłem strzelać praktycznie, jak on wychodził.
Ah, silver. Nice.
Oh, silver teammate killer.
O, dwa najdy. Ale dostałem! Wow. Dostałem chyba w nogi albo przez ścianę jakąś krawędź. Mam 9 HP teraz. To co, możemy sobie pooglądać coś na komputerach? Co tutaj słychać? Albo napić się drinka z puszeczki. O, nie ma. Także za bardzo nie ma tutaj nic innego. Może kawki komuś? Chce ktoś z was, moi drodzy? Kawkę? Proszę bardzo.
Fuck.
Podaję kubek.
Don't pick, don't pick, don't do it. Two AWPs, two AWPs.
O, nie ma monitora.
One window.
Drugi, trzeci, czwarty, piąty. Może kosze na śmieci porozwalamy. Fotela nie można przesunąć. Komputer. Co my tutaj mamy? Damy radę zobaczyć. Nie, nie przeczytamy firm niestety. Zbyt mała rozdzielczość. Rzucimy sobie może mołotowa, żeby nam nie weszli w ostatnich sekundach, nie? Skoro i tak już nic się nie dzieje w tej rundzie. Może jakieś książki poczytamy. <gasps> Java. Może ktoś się chce z was programowania pouczyć. Kolejna książka i kolejna.
Two window.
Cóż za ciekawe. O, wygraliśmy meczyk przy okazji, mam MVP. Ewidentnie zasłużyłem w tej rundzie na MVP. 35 sekund do końca. Nic się jeszcze nie wydarzyło w tej rundzie.
Czekam sobie z mołotowem, jak tu się coś zacznie dziać, to go rzucimy. 20 sekund. Nadal nikt nie wyszedł. No i gramy na czas.
Silver Molotov.
<laughs> Z Global Mołotow. No i 10 sekund, nie? Albo wchodzą, albo już sejwują.
What they saving all? What the fuck?
Yeah, they save. <laughs> Chowamy się za zakładnikiem. No i zrobiliśmy misję, patrzcie, mamy 10 wygranych tu rund. I tak wyglądają <laughs> rundy na ofisie. <laughs> Widzieliście, ile się działo.
Oh, drop me scar, drop me scar.
Chowałem tu się cały czas, rzuciliśmy tylko smoki, mołotowy. Powiedzcie mi, czemu gracie tę mapę? Może niektórym z was się podoba, ale wytłumaczcie mi, co jest fajnego tutaj na tej mapce, co? Możemy to przegrać.
Playtime.
If they push me, give info, okay?
I can't see, I can't see.
Short, short two.
I can't take short.
Short.
No 30 sekund, to jest w końcu coś ciekawego. Ciekawa runda, 2 na 2. W ten sposób.
Short.
Okay. Prawie z kosy dostałem. <laughs> No ale warto po prostu czekać do końca i... Ale spuszował cwaniak. A mój zadał mi dwa ciosy z pistoletu. Don't push yellow, don't.
Fuck.
Ale mój oberwał. No dobra, mamy 4 na 3. Ja mam mało HP, to jest trochę problem. Dwie beretty. Nie, to mój ma dwie beretty. Can you go first? I'm low HP. Dobra, idziemy we dwóch longiem.
Across.
Yes, I go. I go back.
It's close.
Rozdzielili nas tym mołotowem. No, wygrana runda tutaj dwoma berettami nasz zrobił dwa fragi.
Blue good жопа.
I mamy asystę. Ważna pistoletówka, żeby wygrać taki meczyk. No to co, podchodzimy z shotgunem jako pierwsi. Zastanawiam się, czy to robić.
Go.
Ajej, oberwałem od razu, ale dałem mu heada. Patrzcie! To mieliśmy fajne porównanie.
Whoa, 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 whoa.
Nowa versus XM. Ja dałem z XM 80 w heada, on mi dał Nowa 120 heada.
Long last.
To jest różnica. Czy po raz pierwszy raz będziemy oglądali podniesienie zakładnika? Po raz pierwszy.
No. Nie spodziewałem się, że zobaczymy tak zaciętą sytuację, jaką jest doniesienie zakładnika do respa. Czy uda się to zrobić? Pierwszy raz w tym meczu. Proszę Państwa, cóż za emocje i zakładnik jest!
Okay, go.
Wygrana runda! Chyba się Terro poddali generalnie.
Oh my god!
O, ale szkoda. Jeszcze jeden chyba obity, co? Heh. Long last. Aj, tu był schowany na blisko. <laughs> Śmieszna strzelanina, co? I ostatnia runda przed nami.
Vadim Global Elite, nice pro игрок.
Mamy fraga. Teraz będzie drugi może.
What?
Uuu, jest 3 na 3. Jak nasi zginęli tam w ten sposób? Ktoś tu piknie longa, jak myślicie? Trzeba się zaraz skupić i wygrać to. Mało pocisków, mam tylko 57, nie mogę aż tyle skanować. Low, long. No i ugraliśmy, słuchajcie, trzy fragi w ostatniej rundzie, w decydującej. Piękny meczyk. Wyłączam już Office'a z jakichkolwiek moich tutaj gier turniejowych, <laughs> matchmakingowych. Nie będę go bo zaznaczał, no bo według mnie gra się po prostu nudno w ten sposób, tak? Jakoś to nie jest mój styl gry. Dajcie znać z was, którzy grają na Office'ie, dlaczego wybieracie tę mapę, tak? Po prostu, patrzcie, we czterech mieliśmy bardzo podobny wynik, nie? Różnica tylko 4 punktów. Jakie to były rangi? Dwa globale w przeciwnej drużynie nawet. Dzięki wszystkim za oglądanie, łapka w górę, subskrypcja, komentarz i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!